Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Full Focus. Zaczynamy rundę drugą, a pierwszym pojedynkiem będzie starcie Rajona z Marveckiem. Zasady pozostają niezmienne, przed zawodnikami dziesięć pytań, których wartość punktowa oraz poziom trudności będzie rósł w czasie. Kiedy zacznę czytać pytanie, ruszy licznik i zawodnicy będą mogli zgłaszać się poprzez naciśnięcie przycisku. Prawidłowa odpowiedź dolicza punkty za pytanie do konta zawodnika, nieprawidłowa odejmuje połowę z nich. Jeżeli licznik dojdzie do zera i żaden z zawodników się nie zgłosi, każdemu z nich odejmujemy z konta wartość punktową pytania. Żeby nie było im tak trudno, każdy z nich ma do dyspozycji trzy grzybki Timo. Niebieski podmienia pytanie z danej kategorii na inne, czerwony podwaja wartość punktową pytania, a zielony zaklepuje pytanie z danej kategorii. Który z nich okaże się lepszy? Oglądajcie drugą rundę Full Focus. Halo, halo i po drugiej stronie czekają na mnie już dzisiejsi zawodnicy, idąc alfabetycznie. Marvecc, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam nastrój przed dzisiejszym pojedynkiem, powiedz?
No, Rajon będzie miał dobrze ze mną, bo ja jestem jeszcze w trakcie choroby, więc moje zdolności, że tak powiem, poznawcze mogą nie być takie dobre, więc ma fory, że tak powiem, z automatu.
No zawodnik, zawodnik wchodzi do oktagonu kontuzjowany w takim razie delikatnie.
Troszeczkę, ale
Co na to przeciwnik, czyli Rajon? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. No to jeżeli zaczynamy wymówkami, to ja też mam kilka wymówek. <laughs> Nie, naprawdę, ostatnio dużo mniej Lola w moim życiu, także też nie jestem na wszystkim na bieżąco, ale liczę, że pytania po prostu bogowie będą sprzyjać i, i uda się wygrać.
Dobra, czyli panowie standardowo, rozumiem oczywiście, oficjalnie nikt się nie przygotowywał yy, i jesteśmy na spontanie dzisiaj, tak?
oczywiście, że tak.
Fantastycznie, to mi się podoba. Mam jeszcze jedno pytanie, zanim zaczniemy. Czy oglądaliście swoje pojedynki nawzajem? Marvecc, oglądałeś Rajona?
Oglądałem, bo mi widzowie donieśli, że tam Rajon zrobił kosmiczny jeden punkt.
<laughs> Tak było. I co, co ty sobie myślisz o tym jego pojedynku?
Znaczy, fajny był. Pytania miał. Znaczy, to był chyba jedno z trudniejszych pytań w ogóle, więc ciężko mi powiedzieć. No, znaczy, ja bym sam nie wiem, czy bym sobie jakoś poradził strasznie dobrze tam, bo pytania były, no, zacne.
Rozumiem. A Rajon, powiedz, ty Marvecca oglądałeś?
Oglądałem, oglądałem i no nie ukrywam, że będę chciał wykluczyć jakąś kategorię lore. Będę starał się jakoś wpłynąć na ciebie, bo jakby ta wiedza, którą Marvecc przedstawił, jest dla mnie porażająca.
W sensie na tej matce Nidali, gdzie została zabita, przez kogo nazwa plemienia, to ja wymiękłem, nie?
Mhm.
To, to, to już było tak dosyć na grubo. No ale zobaczymy, kochani, kategorii jest pięć, także na dziesięć pytań statystycznie z kategorii lore trafią nam się mniej więcej dwa. Yy, chociaż oczywiście tutaj łaska albo niełaska prowadzącego yy, również może wpływać na wynik rozgrywki. Jeżeli jesteśmy gotowi, to ja was zapytam, słuchajcie, jaką chcecie pierwszą kategorię. Możemy się umówić po dżentelmeńsku, że nie będzie to esport ani lore, czyli na pierwsze pytanie nam mogą zostać przedmioty, postacie yy, albo mechanika gry.
Ja myślę, że powinieneś, drogi Tomku, samemu wybrać.
Nie mam preferencji specjalnie. No może lore na początek, bo wiesz, bo, bo wtedy będą jakby mniej punktów będzie można zdobyć.
Co to za zawodnicy w ogóle? Dobra.
To nie, to daj esport pierwszy.
<laughs> Dobra.
Najlepiej dwa pierwsze pytania ze sportu, a potem to obojętnie.
Specjalnie dla was, kochani, w takim razie pytanie z kategorii przedmioty. E, warte punktów dwieście. E, grzybów, rozumiem, nikt jeszcze na tym etapie nie używa. Także ja poproszę dłonie na przyciskach i przypomnę, że w momencie, w którym zacznę czytać pytanie, ruszy timer. Z jakich przedmiotów składa się Oblivion Orb, kula zagłady i jakie atrybuty posiada? Rajon się zgłosił troszeczkę wcześniej, także zamieniam się w słuch.
Oblivion Orb składa się z Ruby Crystala i Amplifying Tome. No i daje ci A P i również przebicie.
Co masz na myśli, mówiąc przebicie?
Mm, magiczne mam tu na myśli. Przebicie.
Dobrze. Czy to ostateczna odpowiedź?
Mhm.
Nie jest to prawidłowa odpowiedź, niestety, Rajon. Licznik rusza za trzy, dwa, jeden. I jest Marvecc trochę wcześniej. Rajon nie spróbował drugi raz. Zamieniam się w słuch.
No dobrze, czyli Oblivion Orb, kula zagłady to jest tak jak Rajon powiedział, to jest Ruby Crystal i Amplifying Orb. Daje on A P, ale zapomniał, że z Ruby Crystala daje jeszcze zdrowie, no i daje, jeżeli dobrze pamiętam, piętnaście procent przebicia e, odporności na magię.
Okej, tu nie trzeba było wartości. Ty powiedziałeś o takim itemie Amplifying Orb. Czy jesteś pewien, że on się...
E, przepraszam, Tome, przepraszam.
Tom, dobra, okej, tak myślałem, że to było przejęzyczenie.
Tome. Je... No, no.
Yy, I tak, zgadza się, to jest dobra odpowiedź. Oblivion Orb daje Ability Power, daje Health, daje Magic Penetration. No niestety zdrowie ci uciekło, Rajon.
Nie wiem, dlaczego mi uciekło to zdrowie.
Yy, z, z Ruby Crystala, ale to ja myślę, że to może być stres, bo tutaj też już tu zdrowie uciekło, to jakiś Amplifying Orb poleciał. Yy, stawka zaczyna rosnąć, także emocje też mogą się pojawiać.
Jest stresik.
Yy, jest stresik, słychać w takim razie. dwieście punktów dla Marvecca w tym pierwszym pytaniu. No i zobaczymy, co wydarzy się dalej, bo kolejne pytanie będzie z kategorii lore. No to czy panowie jakieś grzyby może?
Nie, no na razie chyba nie ma co.
Tak coś myślałem, że nie będzie grzybków jeszcze przy dwustu. Myślę, że tutaj końcówka może być szczególnie emocjonująca. I uwaga, dłonie na przyciskach w takim razie. A pytanie brzmi, kto był sojusznikiem slash sojuszniczką Anivii we Freljordzie? Rajon pierwszy. Tego się nie spodziewałem.
No, jakby to będzie strzał. Tutaj oczywiście metodą mm, eliminacji możemy mieć Ashe, możemy mieć Lissandrę, możemy mieć Brauma. A, <laughs> mm, niech będzie Lissandra.
Nie jest to niestety prawidłowa odpowiedź. I uwaga, licznik wraca do gry za trzy, dwa, jeden. O, to było szybkie, dobra. Aż słyszałem ten enter, jak poleciał. Zamieniam się w słuch.
Ale kto?
No właśnie.
Marvecc, Marvecc, Marvecc.
Aha, znaczy to jest takie trochę głupie pytanie, bo... Znaczy tak, bo w teorii na początku lore Ligi Legend sojuszniczką Anivi byli jej bracia, którzy są w grze, ale nie wszyscy, czyli Volibear i Ornn, ale to nie, nie o to chodzi pewnie. Wydaje mi się, że chodzi o Aszkę, ponieważ Aszka należała i przewodzi plemieniu Avarosan i Anivia, że tak powiem, znaczy całe to plemię mm, troszeczkę jest takim plemieniem, który wyznaje tą Anivię i ta Anivia no to jest takim naturalnym tutaj wyborem. Znaczy Aszka, przepraszam, jest naturalnym wyborem.
Yy, Aszka jest naturalnym wyborem, czyli decydujesz się, żeby powiedzieć, że to była Ashe.
Dokładnie tak.
I to jest bardzo dobra odpowiedź, dwieście punktów dla ciebie w takim razie. Yy, dokładniej w lore czytamy. Anivia wkrótce znalazła sojuszniczkę, Aszę lodową łuczniczkę. Ashe też wierzyła, że zjednoczenie zakończy właśnie we Freljordzie, więc Anivia zdecydowała się pomóc przywódczyni plemienia. Siubu dubu, siubu dubu, no i tam dalej sobie poszły e, robić razem rzeczy. Mm, to jest cztery...
Ale się bałem, że Rajon powie właśnie tą Aszkę, bo powiedziałeś na początku ją. Jak powiedziałeś Lisandrę, to się
Ale wiesz,
No ja liczyłem, jakbyś...
uśmiechnąłem, bo jeżeli chodzi o Lisandrę, to ona raczej jest przeciwko Anivi.
miałem właśnie Aszkę jako ten pierwszy wybór, ale mówię, podkręcę trochę, bo tutaj bardziej lodowo mi się kojarzy. No ale co, no pechowo.
Pechowo, pechowo, chociaż właśnie też liczyłem, Rajon, że ten lore jakbyś Marvekowi sprzed nosa sprzątnął, to by była taka mała chorągiewka, to byłoby <laughs> małe zwycięstwo dla człowieka, ale duża przegrana dla Marveka, myślę, że straciłbym w swojej kategorii.
<laughs> Ale był blisko, bo się zgłosił pierwszy. Ja właśnie zwątpiłem, bo nie wiedziałem, bo w teorii, teorii Braum by też pasował, bo on też sympatyzuje z plemieniem Avarosa, no ale jako że Aszka jest jego przywódczynią, to no, jakby ona była pierwsza w kolejności.
Rozumiem. Dobra, kochani, to skoro był lore, to nie omieszkam oczywiście zapytać was o e-sport jako kolejne pytanie. Yy, więc uwaga, dłonie na przyciskach. Yy, grzybki N jeden. Chrząknięcie było wymowne, dziękuję. E, <laughs> więc uwaga, dłonie na przyciskach, od momentu, kiedy zacznę czytać pytanie, ruszy licznik. Wymień pięciu obecnych zawodników drużyny G dwa Esports. Rajon szybciej.
Obecnej drużyny. Wunder, Jankos, Perkz, Caps, Mikyx.
Tak jest. Jak myślisz, Marvecc, dobrze?
No to było łatwe, dobrze.
To było łatwe, dobrze, tak jest. dwieście punktów dla Rajona. Yy, no to tak, lorowiec obronił lore, esportowiec obronił esport.
Powiem tak, jeżeli ja to wiedziałem, to to było łatwe pytanie ze sportu.
Zgadza się, aczkolwiek przechodzimy na pytania za trzysta punktów, więc od teraz będzie się już robiło tylko trudniej. I myślę, kochani, że jak dla was to będzie kategoria postacie. Czy taką trzysetkę przyjemną ktoś chciałby może podwoić albo przytulić dla siebie?
My czekamy na Lori Esport, <laughs> żeby podwoić i przytulić.
Mhm.
I uwaga, w takim razie kategoria postacie. W momencie, w którym zacznę czytać pytanie, ruszy licznik. Co robi umiejętność na zdjęciu i do jakiej postaci jest przypisana?
Hmm.
Oj, cichutko się zrobiło. trzydzieści pięć sekund.
Znaczy ja się domyślam, ale nie chcę wtopić.
No już macie punkty, więc teraz każda niepoprawna odpowiedź oznacza stratę stu pięćdziesięciu punktów, więc trzeba się dobrze zastanowić. Przypominam, że jeżeli żaden z was nie odpowie, punkty tracicie obaj. I to równowartość całego pytania, a nie połowę. piętnaście sekund zostało.
Dobra, to spróbuję po męsku.
Dobra, zatrzymujemy stoper. Marvecc.
Rajon chce mnie wziąć na wyczekanie, widzę, to ja spróbuję. E, zacznę od tego, e, do jakiej postaci jest ta umiejętność. Wydaje mi się, że jest to skill Jaxa pod klawiszem E i powoduje on to, że Jax zaczyna swoją latarnią machać. E, przez to jakby wszystkie autoataki, które w niego lecą, jakby są zdodżowane i w momencie, kiedy przestaje kręcić tą latarnią, to stunuje wokół przeciwników.
Jak myślisz, Rajon, dobrze?
Tak bym obstawiał.
I bardzo dobrze by się obstawiał. trzysta punktów dla Marvecca, bardzo dobrze. Dodam, że yy, skill się nazywa kontratak i Counter-Strike.
Counter Strike, tak, zgadza się.
I zupełnie nie wygląda jak kontratak na tej ikonce, ale to nie szkodzi.
I mnie tak zmyliło, bo ja myślałem, że Jax na tej lata- znaczy na tym, na tym obrazku, on tak kręci sobie tą latarnią i tak właśnie patrzę na to, mówię, co to jest, cholera jasna.
Ładnie. To często tak jest z tymi ikonkami, że one niewiele mają wspólnego z tym, co faktycznie się wydarza. Ale skoro mowa o tym, co się wydarza, to myślę, że kolejną kategorią będzie mechanika gry.
To jeszcze znowu nie zgłaszam. <laughs>
<laughs> Dobrze. Pamiętajcie, że jakby, jakby takie sytuacje jak przed chwilą, że nie wiedzieliście, timer leciał, można użyć niebieskiego grzyba i podmienić pytanie na inne z tej samej kategorii. To też często może być.
No ale to trzeba po męsku, a nie.
<laughs> Dobrze. W porządku. Poproszę dłonie na przyciskach w takim razie. Co jaki czas odradza się Greater Mark Wolf, większy mroczny wilk?
To może Rajon, teraz twoja kolej po męsku zagrać.
Wiesz, to są...
Timery, timery, no powinieneś.
To, to są takie timery, znaczy jakby mam konkretne a dwie gdzieś tam w głowie propozycje, natomiast no ja nie jestem w pozycji osoby, która musi odpowiadać.
Dobra, czyli le- lecisz na wymęczenie przeciwnika.
piętnaście sekund.
Niehonorowo, niehonorowo.
No może jeszcze niebieski grzyb polecieć w powietrzu, pamiętajcie. dziesięć sekund.
Też nie jestem junglerem, więc jakby to tak się usprawiedliwiać bym mógł.
pięć sekund. trzy, dwa, jeden.
To ja nie zmieniam pytanie.
Dobra, <laughs> w ostatniej sekundzie w takim razie.
No.
Dobrze, podmieniamy pytanie na inne z tej samej kategorii. W takim razie yy, obóz wilk, a jakbyście strzelili, każdy z was, tak już?
czterdzieści pięć sekund.
Ja bym strzelił, że dziewięćdziesiąt sekund.
To dobrze, że nie odpowiadaliście, bo obóz odnawia się dwie minuty.
O, ale byłem bliżej.
Yy, dużego wilka. Tak jest.
<laughs> Zdecydowanie bliżej.
Chociaż tyle.
Ja w ogóle.
Tak, mechanika gry w takim razie, mm, słuchajcie kochani, po raz kolejny poproszę dłonie na przyciskach i uwaga, z ilu fragmentów klucza możemy stworzyć klucz potrzebny do otworzenia skrzyni?
O, Marvecc troszeczkę szybciej, słucham.
Znaczy w sumie to nie jest pytanie z mechaniki gry, ale to jest raczej pytanie o warsztat hextechowy, ale no to trzeba trzy fragmenty klucza mieć, żeby skraftować e, cały klucz, żeby skrzynkę otworzyć.
Zgadza się, dokładnie, bardzo dobrze. Znaczy jest to mechanika, bo... Yy, bo co? Bo w takiej kategorii sobie przydzieliliśmy, więc nie pyskuj gnoju. Eee, <laughs> trzysta...
<laughs> Przepraszam. Może ja wyjdę po prostu, co?
Nie, nie ma, nie ma systemu V A R, rozumiem, co do przycisku. Żadnego.
Yy, co to znaczy?
No, challenge bym poprosił, taki wiesz, prosto z siatkówki. Nie, no nie wiem, wydawało mi się, że byłem szybciej.
Nie, nie, nie. Nie, wiesz co, ja widzę po prostu, który X mi się wyświetla wcześniej i tutaj no Marvecc był z pół sekundy.
<laughs> Dobra.
Systemu V A R. Tego jeszcze nie było.
Z... <laughs> tysiąc do y, dwustu i uwaga, kolejne pytanie za punktów trzysta z kategorii przedmioty. Czy jakieś grzybole może w powietrzu będą latać? Słuchajcie.
Nope.
Mm.
Dłonie na przyciskach. Ile mocy umiejętności daje wykradacz dusz Medjay po zgromadzeniu wszystkich ładunków chwały? Marvecc pierwszy, jak błyskawica. Słucham.
Dobra, bo ja tak trochę spepegowałem teraz. E, ile daje Medjay cały? Dobra, czekaj. On sam... Znaczy Dark Seal daje dziesięć. Ja tak zawsze pamiętałem, że z Dark Seala się robi Medjaykę, więc on daje dwa razy więcej, więc on daje dwadzieścia. I na Medjayce mamy dwadzieścia pięć staków. Każdy dawał chyba po pięć, więc to jest sto dwadzieścia pięć, więc wydaje mi się, że sto dwadzieścia pięć plus dwadzieścia to będzie sto czterdzieści pięć.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. trzysta punktów dla ciebie. Tak, bardzo ładnie. Dokładnie dwadzieścia punktów bazowo plus sto dwadzieścia pięć z dwudziestu pięciu ładunków. No ustrzelone, ładnie, ale kochani, to jeszcze może się wszystko zmienić, bo przechodzimy na pytania za czterysta punktów i tutaj tak naprawdę jedno podwojenie i Rajon będziesz już bardzo blisko Marvecca, także wszystko zależy od doboru strategii tak naprawdę i rozegrania.
Raczej kategorii teraz.
<laughs> Jaką kategorię byście sobie życzyli?
No daję sport Rajonowi.
To zróbmy tak, zagrajcie w papier, kamień, nożyce na czacie na Discordzie e, i kto wygra, to tego będzie kategoria.
Dobra.
Git?
<laughs> Okej, niech będzie.
Dobra.
Dobra, to napiszcie sobie w takim razie, ale nie klikajcie jeszcze Entera, e, co chcielibyście rzucić w ramach gry papier, kamień, nożyce i na trzy cztery wklejacie Enterem. Git?
Dobra.
Mhm.
trzy, cztery. Dobrze? <laughs> Remis w takim razie. Jeszcze raz, uwaga. trzy, cztery.
A.
No i Rajon w takim razie, co oznacza kategorię e-sport za czterysta punktów? No i zamieniam się w słuch, czy jakieś grzyby.
To podwajamy.
Podwajamy. Dobra, bez zaklepania.
Bez zaklepania.
No to uwaga. Kategoria e-sport, dłonie na przyciskach. osiemset punktów w puli, także ee, bądźcie w gotowości. Jak nazywa się polski zawodnik grający obecnie jako jungler drużyny Fnatic?
O, wystrzelił jak torpeda. Nie zdążyłem czytać aż. Tak, zamieniam się w słuch.
Oscar Selfmade Boderek.
Zgadza się, bardzo dobrze. I to jest wygrane w ładnym stylu osiemset punktów. Marvecc, wiedziałbyś?
Ja wykminiłbym, ale nie zdążyłem się zgłosić nawet.
Rozumiem, rozumiem. No dobra. Yy, I to było dobre papier, kamień, nożyce. Yy, ale to, żeby sprawiedliwości stało się zadość, kochani, słuchajcie, w takim razie kategoria lore będzie kategorią następną, żeby tutaj nie było sytuacji, że kogoś faworyzujemy.
<laughs>
I zamieniam się w słuch, czy lecą jakieś grzyby.
No to ja podwajam, no.
No to Marvecc podwaja, również bez zaklepania, rozumiem.
Dokładnie.
Dobra.
Ja myślę, że Rajon nie spodziewał się, że ja się zgłoszę ze sportu. Ja tak samo się nie spodziewałem, że on z lore się będzie wyrywał.
Kochani, dłonie na przyciskach, kategoria lore. W momencie, kiedy zacznę czytać pytanie, ruszy licznik. Przez kogo Elise została oszpecona trucizną?
No, zgłosiłem się. Nie wiem, czy widziałeś.
Nie, nie ma.
Nie ma?
Nie ma. O, teraz jest.
Zgłosiłem się. A, okej.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Okay.
Bardzo ładnie. Okej, zamieniam się w słuch.
Przez swojego męża.
Zgadza się. A wiesz, jak się nazywał?
Nie pamiętam, ale pamiętam, że pochodził z rodu Zawan albo Zwan, jakoś tak, a Eliska z Kytera. I zawarli małżeństwo, żeby zwiększyć siłę swoich rodów, znaczy bardziej Eliska.
To się zgadza. I bardzo dobrze, że nie pamiętałeś, jak się nazywa, bo nie ma takiej informacji.
O, widzisz. <laughs> To dlatego nie pamiętałem, <laughs> skromnie mówiąc.
To dlatego. Tak jest. osiemset punktów, co oznacza, że mamy dwieście u ciebie na koncie. Do tysiąca bez grzybów podwajających, a w puli dwóch pozostałych pytań dziewięćset punktów. Także no matematycznie, co by się tutaj nie wydarzyło, to Rajon niestety nie masz już szans, żeby dogonić Marveca, także to oznacza, że niestety nie przechodzisz do kolejnej rundy i w tym momencie odcinek sobie zakończymy. Dziękuję panowie bardzo serdecznie za walkę. Chyba że chcielibyście honorowo sobie jeszcze rozegrać, bo e, merytoryka, która dzisiaj unosi się w powietrzu na tym odcinku, e, jest na pewno przyjemna do oglądania i do słuchania.
Możemy sobie spróbować, znaczy, no bo w sumie nie ma to sensu, bo tak naprawdę ja bym się mógł teraz nie zgłaszać yy, i Rajon musiałby się produkować, nawet jakbyśmy nie odpowiadali, to i tak ja bym tracił punkty, Rajon też, więc to i tak by nie miało sensu.
To może o punkty stylu.
No możemy po dżentelmeńsku, nie wiem, możesz jedno pytanie ze sportu dla Rajona, jedno pytanie z lore dla mnie i, i tyle.
Ja, ja bardzo chętnie te trudne pytania bym usłyszał.
O, no.
Dobra, słuchajcie, to ja wam rzucę pytanie z zupełnie innej kategorii.
Świetnie, tego chcieliśmy właśnie.
Eee, właśnie tego potrzebowaliśmy i honorowe niech to będzie. Zobaczymy, który z was poradzi sobie lepiej. Pytanie dla was z kategorii postacie. Która postać wypowiada następujące słowa? W życiu pewne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca.
Marvecc, troszeczkę wcześniej niż Rajon.
Yy, ja nie gram na polskiej wersji w League of Legends od ośmiu lat, więc <laughs> to będzie czysty strzał. Ale pamiętam, że... Znaczy, naturalny jest tutaj Gragas, co nie?
Mhm.
Ale pamiętam, że Yasuo miał dużo takich tekstów właśnie z piciem, więc strzeliłbym, że jest to Yasuo.
Rajon, jak, jak brzmi twoja odpowiedź? Punkty stylu?
Na intuicję nie bym powiedział Gragas.
Pam, para, pam, pam, pam. No i jest to Yasuo niestety.
Niestety czy niestety, no jakby Marvecc się zgłosił, jeszcze tutaj złapał, że tak powiem, ten... W sensie nie, nie dał się złapać de facto na ten haczyk, nie?
Złapał jeszcze bonusa na Gragasa.
Gra, Gragas.
Tak, więc doliczamy jeszcze w takim razie symbolicznie czterysta punktów. Mówię niestety, bo yy, liczyłem, że tutaj w takim ładnym stylu będzie odejście, że może Rajon i przegrywasz, ale na koniec pokazujesz takim mocnym akcentem, że kace morderce yy, nie są tobie obce. Yy, ale to dobrze, alkohol to wróg człowieka. Ja bym nie pił.
No ale wiesz, z drugiej strony, wiesz, jakby nie wstyd przegrać z takim przeciwnikiem, który też pokazuje teraz, że po prostu jest...
O, ale mi miło teraz zrobiłeś.
<laughs>
Ja, ja mam, ja ci powiem, ja mam trochę taki problem, bo e, że tak powiem, tutaj wiesz, w programie razem z Tomkiem występują, wiesz, czy to streamerzy, którzy mają tam, wiesz, kontraktów, partner tyle, trenerzy, właśnie Rajon, tak jak Rajon, ludzie, którzy w e-sporcie są od zawsze i jakby za wami stoi Polsat. I ja się właśnie tak śmiałem i jestem ja, taki po prostu jak osioł ze Shreka z tego mema, jestem taki ja, który został po prostu gdzieś tam wybłagany przez, przez widownię. I kurczę, no...
No ale i taki nie, wiesz, bo jesteś owiany taką, yy, yy, że tak powiem, no legendą mistrza
Trochę legendą, no.
Bo to Tomek tak ze mnie zrobił przez wszystkie odcinki po prostu.
naprawdę wielu.
Ja myślę, że to widzowie w komentarzach przede wszystkim zrobili, jeżeli...
Ja mówię, że przede wszystkim wyniki, no. Jakby póki co idziesz jak burza, ale wiesz, jednego rudego może i pokonałeś, ale drugi jeszcze będzie bronił honoru, także Awahir, liczę na ciebie.
Mówisz?
No tak, tak.
Ja właśnie widziałem Awahi, ja się Awahira najbardziej boję i ja tak mówiłem, że jak na niego trafię, bo w sobie nie wiem, czy on przeszedł, czy nie, ale to dla mnie to będzie taki mały finał, bo wydaje mi się, oczywiście nie umniejszając innym, którzy tu grają, wydaje mi się, że Awahir ma największą wiedzę ze wszystkich tutaj.
Ja jestem tylko bossem pierwszego poziomu, pamiętaj.
Yy...
<laughs>
<laughs> Ja myślę...
Ale to co, lecimy dziesiąte pytanie jeszcze, czy, czy koniec?
Chyba koniec już, ale powiem ci, Marvecc, że jeżeli Awahir wygra w pojedynku z Delordem, to będziecie mieli okazję zmierzyć się w następnej rundzie, także...
Wiem, a to nie było tego pojedynku jeszcze?
No nie możemy mówić, bo na pewno nie został opublikowany, na pewno nie możemy mówić, bo na pewno nie został jeszcze opublikowany, więc nie zdradzamy przedwcześnie wyników.
Aha, okej. Jasne.
Natomiast myślę, że drugie piętro, bo z drugiego piętra Polsat Games może dać ci nieźle popalić też, na pewno.
Na to liczę.
Dobra, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszą grę. Gratuluję y, obu wam tak naprawdę ogromnej wiedzy, niezależnie od dzisiejszego wyniku. Marvecc, tobie gratuluję przejścia do kolejnej rundy.
Ja również Rajonowi gratuluję, bo był trudniejszym przeciwnikiem teraz. Tak widać, że to już w sumie, to już chyba, jeżeli dobrze liczę, był ćwierćfinał, nie? Więc tak powoli coraz, coraz ciężej jest i to jest mega fajne.
Tak.
Ja mam na pewno do siebie największe pretensje o, o te pytania, w których gdzieś tam mogłem zdobyć kilka punktów na początku, a czy to przez stres, czy to przez gapiostwo po prostu je pogubiłem.
To przez tego Oblivion Orba, wiesz? To, to wszystko przez to.
Tak, i ta Aszka też wydaje, wydaje mi się, że tą Aszkę też mogłem ustrzelić, bo to była moja pierwsza myśl, ale wiesz, przekombinowałem. No trudno, no.
To, to tak jest, to tak jest. To, to, to jak się teleturniej ogląda też przed telewizorem, to te odpowiedzi wydają się takie łatwe, instynktowne, ale potem jak trzeba się zgłosić, to jest takie yy, i czasami nas zatrzymuje, więc absolutnie normalna reakcja. Tak jak mamy nadzieję, że waszą, kochani widzowie, normalną reakcją będzie zasubskrybowanie tego kanału, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. I widzimy się w następny czwartek o godzinie siedemnastej. Trzymajcie się ciepło, pa pa!